Szanowni przyszli studenci Instytutu Politechnicznego, chciałbym dodać kilka informacji, które pewnie się tym interesujecie. Dlaczego wybrać Instytut Politechniczny Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imienia Jana Amosa Komeńskiego w Lesznie? Przede wszystkim możecie równocześnie pracować zawodowo i studiować, gdyż mamy studia w trybie wieczorowym. Dodatkowo dużym atutem są studia dualne, które polegają na tym, że jeden tydzień pracujecie w zakładach pracy, tak, realizując jednocześnie praktyki studenckie, natomiast drugi tydzień jest realizowany na uczelni w ramach prowadzonych zajęć z wykładowcami. Dodatkowo mamy również szeroką gamę praktyk i różnego rodzaju laboratoriów w firmach zewnętrznych, czyli macie bezpośredni kontakt z żywym przemysłem, nowoczesnym przemysłem, gdzie właśnie możemy realizować chociażby i praktyki studenckie, laboratoria. Dodatkowo można też wyjechać sobie na praktyki zagraniczne w ramach programu Erasmus, zrealizować z jeden na przykład ze semestrów w języku obcym, poznać obcą kulturę, tak, bardzo duże doświadczenie zdobyć, też przede wszystkim i kontakty zagraniczne, polepszyć sobie język obcy. Dodatkowo można również uczestniczyć w różnego rodzaju kołach naukowych, rozszerzać swoje pasje związane, no przede wszystkim oczywiście w związku z tym, że to Instytut Politechniczny, czyli z techniką, z motoryzacją, między innymi z szeroko pojętą branżą maszynową. Oprócz tego można również uczestniczyć w różnego rodzaju wycieczkach poznających nowoczesne zakłady pracy, w wyjazdach studyjnych, które są realizowane w naszym instytucie. Myślę, że studiowanie na Instytucie Politechnicznym dla osób, które interesują się techniką, są zainteresowani tym, chcą rozszerzać swoją wiedzę na ten temat i chcą mieć bardzo fajną, bardzo interesującą i myślę, że przynoszącą też dobre korzyści majątkowe w postaci dobrej płacy. Zapraszamy bardzo do Instytutu Politechnicznego. Myślę, że każdy coś dla siebie ciekawego w granicach technicznych tutaj znajdzie. Dziękuję bardzo.